Dzień dobry, witamy w głównym wydaniu wiadomości M P News. Łączymy się z naszym reporterem, który jest na miejscu dramatycznych wydarzeń. W jednej z firm pewna pracownica zabarykadowała się i grozi swoim współpracownikom zszywaczem. Danielu, jesteś na miejscu, czy możesz nam coś więcej opowiedzieć?
Tak, dziękuję, Sylwio. Jestem tutaj na miejscu, gdzie doszło do dramatycznych scen. Świadkowie mówią, że pracownica od kilku miesięcy wysyłała ostrzegawcze sygnały. Coraz większe ilości melisy na biurku, ukradkowe łzy nad kolejnym faksowanym dokumentem, a w końcu desperackie szepty: jeszcze jedna oferta, jeszcze jedna oferta. Dziś emocje sięgnęły zenitu. Gdy po raz kolejny dostała maila z ofertą, zerwała się na równe nogi, zamknęła się w pokoju i zagroziła, że jeśli firma nie wdroży Marketplanet, to rzuca robotę i zostaje pustelnikiem w Bieszczadach. Na szczęście na miejscu pojawił się zarząd, który szybko podjął decyzję o wprowadzeniu Marketplanet, nowoczesnej platformy do zarządzania zakupami, dzięki której łatwo zbiera się oferty, a faktury, umowy i zamówienia są w jednym miejscu. Sytuacja została opanowana, zszywacz oddany, a pracownica ze łzami w oczach, tym razem ze szczęścia, usiadła do komputera. Daniel Kolanko, M P News, Radom.
Dziękujemy, Danielu, za tę dramatyczną relację. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Prosimy właścicieli firm o kontakt z Marketplanet i przeniesienie zakupów na wygodną platformę online. A skoro mowa o szczęśliwych zakończeniach, przenosimy się do warszawskiego zoo. Urodziła się właśnie tam malutka żyrawka Pietruszka. Jak widać, nie tylko biura, ale i natura ma dla nas dobre wiadomości. Wystarczająco cringe'owo. <laughs>